Dzień dobry, z tej strony Ewa Żyźniewska, Fundacja PoolseMedia. Ja mam dzisiaj wielką przyjemność rozmawiać z panią minister Joanną Muchą i zadać jej kilka pytań dotyczących dwujęzyczności i naszych dzieci, które mieszkają w Holandii i jak je zabezpieczyć przed tym, żeby nie zapominały uczyć się języka polskiego.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Pani minister, dlaczego nauka języka polskiego za granicą jest ważna?
Najważniejszy powód to oczywiście zachowanie polskiej tożsamości. My Polacy jesteśmy w pewien sposób inni, szczególnie wtedy tę odrębność czujemy, kiedy mieszkamy w takim kraju jak Holandia, jak sądzę. Więc najważniejszym i najbardziej istotnym argumentem jest zachowanie polskiej tożsamości, zachowanie polskich wartości i tej łączności z macierzą, z Polską. I to jest absolutnie najważniejsze. Natomiast są też okoliczności i argumenty, które są dużo bardziej prozaiczne i dużo bardziej praktyczne, ale które są ważne. Jednym z tych argumentów jest sama kwestia dwujęzyczności. Jest masę badań, które pokazują, że dwujęzyczność, wychowanie przez dziecko w systemie dwujęzycznym w sposób nieprawdopodobny rozwija mózg. Najczęściej jest tak, że te dzieci wtedy mówią lepiej w obu tych językach, albo nawet wtedy, kiedy to jest nie język taki, jak na co dzień myślimy, czyli polski, holenderski czy jakikolwiek inny, to czy jest to na przykład język muzyczny, albo jest to język, nie wiem, związany z rysunkiem technicznym, czy z różnego rodzaju innymi takimi jakby systemami językowymi, to zawsze wtedy, kiedy dziecko dorasta, mając dostęp do kilku różnych, jego mózg rozwija się szybciej, rozwija się lepiej, jest bardziej elastyczny, bardziej plastyczny. To jest wielka wartość taka po prostu dla dziecka. Kolejny argument, który ja wciąż na nowo podnoszę, bo on jest ważny w wielu krajach, to jest kwestia możliwości studiowania w Polsce. My bardzo zapraszamy, bardzo zapraszamy do Polski na studia. Jest bardzo wiele kierunków, które są wykładane na poziomie absolutnie światowym i absolutnie nie musimy mieć tutaj żadnych kompleksów. W wielu krajach na świecie studia to olbrzymi wydatek. Studia to też czasem organizacyjne problemy. Wiem, że w Amsterdamie, żeby znaleźć miejsce zakwaterowania, to trzeba naprawdę wspiąć się na najwyższe poziomy organizacji, żeby to się udało, a dopiero wtedy uczelnia przyjmuje w swój poczet swoich studentów. Więc te studia w Polsce, możliwość studiowania w Polsce jest na pewno ważnym argumentem. I tutaj taka prosta uwaga, nie wystarczy tylko mówić po polsku w domu. To naprawdę nie jest wystarczające do tego, żeby znać język polski na takim poziomie, który jest potem potrzebny w tym języku edukacyjnym studenckim w Polsce. Więc ta szkoła polska, to zapisanie się do szkoły polskiej, uczęszczanie do szkoły polskiej jest naprawdę potrzebne, jest naprawdę konieczne, nie tylko potrzebne, jeśli myślimy o takiej perspektywie. No i wreszcie może ostatni argument, taki już bardziej argument z globalizacji. Jesteśmy wszyscy w takim świecie, w którym tych relacji jest coraz więcej. Czy to są relacje rodzinne, bo coraz więcej par mieszanych, czy relacje biznesowe, czy relacje naukowe, czy jakiekolwiek inne. Zawsze ten drugi język jest atutem wtedy, kiedy idziemy starać się o pracę, wtedy, kiedy sami jakąś działalność gospodarczą otwieramy, więc ten drugi język zawsze pomoże. Nie znam właściwie takich sytuacji, w której by zaszkodził.
W jaki sposób stymulować rozwój mowy?
I tu znowu nawiążę do tego, co już powiedziałam. Samo mówienie w języku polskim w domu nie wystarczy. Tym bardziej, jeśli to jest tylko jeden z rodziców, to jest absolutnie niewystarczające. Myślę, że szkoła, polska szkoła jest naprawdę niezbędna i gorąco zachęcam wszystkich rodziców do tego, żeby zapisywali do polskich szkół swoje dzieci. My staramy się podnosić tę ofertę edukacyjną, podnosić jej jakość, podnosić jej dostępność, dlatego żeby ta szkoła rzeczywiście mogła dotrzeć do każdego polskiego dziecka, które chciałoby języka polskiego w polskiej szkole się uczyć. I zdajmy sobie też sprawę z tego, że to nie jest tak, że wszystkie narodowości mają swoje szkoły wszędzie na świecie. My jesteśmy pod tym względem rzeczywiście wyjątkowi i wydajemy na to stosunkowo dużo pieniędzy, ale też wkładamy w to dużo pasji, żeby rzeczywiście ten język był dostępny. Wydaje mi się, że warto poszukiwać programów w języku polskim w mediach, że warto poszukać różnego rodzaju w mediach społecznościowych takich miejsc, gdzie właśnie język polski jest wykorzystywany w komunikacji. My będziemy też uruchamiać program, który mnie bardzo cieszy, to będzie program Polonijny Kumpel. Chodzi o to, żeby dziecko za granicą, dziecko polonijne, mogło mieć kolegę, koleżankę w Polsce, z którym raz na jakiś czas rozmawia przez internet. Dzisiejsze możliwości takie, które technologia nam stwarza, no aż się proszą o to, żeby tego typu szanse dla dzieci stwarzać. Jestem przekonana, że i przyjaźnie i korzyści edukacyjne dla tych dzieciaków będą wspólne i będą bardzo cenne i bardzo, bardzo im potrzebne. Więc możliwości jest bardzo wiele. No, nie wspomniałam o czytaniu książek, a to jest, wydaje mi się, dość oczywiste, nie tylko zresztą książek, może też, nie wiem, artykułów w prasie i tak dalej. Ale rzeczywiście dzisiejszy świat nam stwarza dużo możliwości, żeby po ten język polski sięgnąć. Gdzieś na samym początku zawsze musi być ta decyzja i ta determinacja do tego, żeby rzeczywiście tego polskiego się nauczyć.
Dzieci, które skończyły szkołę podstawową i zaczęły naukę średnią, bo to mniej więcej troszeczkę inaczej się przedstawia niż w Polsce, mają możliwość kontynuowania nauki w Polsce już w szkołach średnich.
Mają możliwość, ale oczywiście zdajemy sobie sprawę z tego, że to zawsze jest związane z różnego rodzaju wyzwaniami, choćby polegającymi na tym, że nasze systemy edukacyjne nie są identyczne. I tutaj każde dziecko, które trafia do innego systemu edukacyjnego, ma jakieś różnice edukacyjne w stosunku do rówieśników, z którymi się spotka. Więc być może trzeba będzie jakieś zakresy uzupełnić. Być może, jeśli dziecko na przykład słabo daje sobie radę z językiem polskim, być może trafi do oddziału przygotowawczego właśnie po to, żeby tego języka polskiego się nauczyć. My cały czas też pracujemy, mając świadomość tego, że ta polska szkoła się umiędzynaradawia, że właśnie wiele osób z polskiej Polonii postanawia wrócić do nas, do kraju, a ich dzieci nie zawsze posługują się językiem polskim w sposób idealny. Będziemy chcieli też tę ofertę edukacyjną rozszerzać po to, żeby takie różnice ewentualne można było uzupełnić i można było po prostu być przekonanym, że dziecko tym językiem polskim edukacyjnym posługuje się na tyle dobrze, żeby rzeczywiście w polskim systemie się odnaleźć.
Często bywa tak, że <clears throat> na przykład dziecko bardzo dobrze posługuje się językiem polskim, kończy szkołę podstawową na przykład w Holandii, zaczyna szkołę średnią, bo tam wcześniej zaczyna się szkołę średnią, no i jest taki problem, że wiekowo, tak, jeżeli chodzi o szkołę średnią, już nie pasuje, ponieważ chyba dzieci w Polsce zaczynają od 14 roku życia. Powiedzmy, że ma dziecko 16 lat, czy ono będzie powtarzało te klasy, czyli zaczynało od pierwszej klasy, czy istnieje taka możliwość, że takiego wyrównania jakby, żeby wiekowo przechodziły do...
Nie tyle wiek ma tutaj znaczenie, ile poziom edukacyjny, czyli raczej będziemy sprawdzali, na ile to dziecko edukacyjnie jest na podobnym etapie jak polskie dzieci, niż wiekowo, bo najważniejsze jest to, żeby dziecko ani nie weszło do klasy, w której ma poczucie, że jakiś materiał już zna na tyle dobrze, że nie ma sensu, żeby powtarzało ten materiał, ani przede wszystkim nie trafiło do klasy, w która jest znacznie dalej edukacyjnie w stosunku do tego dziecka, bo wtedy będzie po prostu
Mhm. Mhm.
Ta edukacja nie będzie dla niego dobra, nie będzie dla niego skuteczna, nie będzie przyjazna.
Przyjazne.
No, zbyt duże luki edukacyjne uzupełnić w jakimś krótkim czasie to jest po prostu za duże obciążenie dla dziecka. Więc nie tyle wiek, ile poziom. Oczywiście polska szkoła słynie z tego, że ma wysoki poziom edukacyjny, z tego sobie musimy zdawać sprawę. Nadal w wszelkich międzynarodowych statystykach mamy tutaj naprawdę bardzo, bardzo wysokie osiągnięcia. Więc jest takie prawdopodobieństwo, że dziecko, które do Polski przyjedzie, będzie musiało jakąś część programu uzupełnić, ale z drugiej strony uzyska naprawdę, myślę, że no, szanse edukacyjne większe niż w bardzo wielu innych systemach edukacyjnych. Więc znów powtórzę to samo. Warto.
Zwłaszcza pragnę zauważyć, że to są naprawdę fajne dzieci, bo one przyjeżdżają czasami, są, pomimo tego, że są dwujęzyczne, prawda, posługują się dwoma językami, czasami jest to jeszcze trzeci albo czwarty język, czyli moim zdaniem to też jest taki bardzo fajne ubogacenie też na polski, bo to się wiąże z dyplomacją później na przykład, prawda?
Tak, ja spotkałam takie dzieci w jednej ze szkół, w którym mama mówiła w jednym języku, tata mówił w drugim języku, kraj, w którym się wychowywał, był trzecim językiem i czasami to były dzieci nawet, które posługiwały się czterema językami i przeskakiwały między jednym językiem a drugim w sposób absolutnie doskonały.
Tak.
Tak, to są wielkie szanse. W dyplomacji to jest oczywiste, ale mam wrażenie, że naprawdę dzisiejszy świat dla takich osób, które nie mają problemów z żadnym językiem, no stwarza ogromne, ogromne szanse.
I ostatnie pytanie, które chciałam zadać. Dlaczego warto zapisywać dzieci do polskich szkół i które z nich są uznawane w polskim systemie szkolnictwa?
Te szkoły, które są uznawane, to są szkoły orpegowskie, czyli te, które realizują polską podstawę programową, bo one rzeczywiście przygotowują w niezwykle podobny sposób do tego, jak to wygląda w polskim systemie edukacyjnym. Oczywiście nadal te różnice są, no bo wiadomo, że dziecko, które jest w szkole orpegowej, najczęściej ma raz w tygodniu albo dwa razy w tygodniu zajęcia popołudniami czy w soboty, a polskie dziecko oczywiście jest 5 dni w tygodniu w szkole, więc różnice muszą być i to jest oczywiste. Notabene w bardzo wielu krajach mówiono mi, że dzieci, które chodzą do polskich orpegowskich szkół, lepiej dają sobie radę w szkołach systemowych tych krajów. Dlatego, że polska oferta edukacyjna na przykład dotycząca, nie wiem, znajomości historii, czy znajomości geografii, czy na przykład znajomości mitologii, jest znacznie szersza niż w tych szkołach systemowych, więc te dzieci po tych popołudniowych czy sobotnich zajęciach wracają do szkoły systemowej w danym państwie i po prostu wiedzą więcej niż ich rówieśnicy. To jest też niezwykła wartość i wydaje mi się, że warto to też docenić.
Szkoły są uznawane w systemie szkolnictwa, dlatego że no, jest mnóstwo tych szkół teraz.
Mhm. Tak, bo są jeszcze szkoły polonijne i to jest tutaj ta oferta edukacyjna no, jest inna.
Mhm.
To są najczęściej grupy ludzi, grupy Polonii, która chce zachowywać tę tożsamość, chce dać tę edukację swoim dzieciom. Natomiast one nie realizują polskiej podstawy programowej, one starają się tak, jak potrafią uczyć zgodnie z podręcznikami, które do nich wysyłamy. No ale tutaj rzeczywiście to uzyskanie tych polskich jakby certyfikatów jest trochę trudniejsze. Tak czy inaczej, nawet jeśli w danym mieście nie ma szkoły orpegowej, a jest szkoła polonijna, to nadal bardzo gorąco ją polecam, a my będziemy też stwarzać szansę na to, żeby nie tylko ta edukacja była ciekawsza, ale żeby też można było certyfikować znajomość języka polskiego i pokazywać, na jakim poziomie tym językiem się posługujemy. To jeszcze jest przed nami, to jeszcze nie teraz, ale w tym kierunku zmierzamy.
Rozumiem. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję, bardzo mi było miło.
Dziękuję Państwu.